Dzień dobry, witamy Was w kolejnym filmie w kreatywnych feriach z Gminnym Ośrodkiem Kultury w Mysłakowicach. Ja mam na imię Damian
A ja mam na imię Amelka.
i dzisiaj pokażemy Wam, jak w prosty sposób z gliny samoutwardzalnej, którą możecie kupić praktycznie w każdym sklepie papierniczym, zrobić fajne rzeczy. Co będziemy, Amelka, dzisiaj tutaj robić?
No więc będziemy robić taki wulkan, takiego kota i miskę w kształcie liścia.
Co będziemy do tego potrzebowali? Na pewno będziemy potrzebowali maty z płótna. Glina się na pewno nam nie będzie przyklejać. Co jeszcze?
Tylko pamiętajcie, aby spytać rodziców o zgodę.
<laughs> Co jeszcze będziemy potrzebowali?
No więc na pewno gliny samoutwardzalnej, narzędzi do obróbki, takich o.
Jeżeli takich narzędzi nie będziecie mieli w domu, to wystarczy zwykły nożyk, patyczek do e, szaszłyków, czy wykałaczka, czy też łyżka i widelec. Też doskonale się do tego na pewno nadadzą.
Na pewno do dekoracji użyjemy farb plakatowych.
A całość będziemy musieli jeszcze dodatkowo zabezpieczyć, tak żeby to fajnie wyglądało, żeby się lekko błyszczało, lakierem, najlepiej lakierem do drewna na bazie wody. To co? Zaczynamy!
Więc pierwszą rzeczą, jaką Wam pokażemy, będzie jak zrobić wulkan albo po prostu wazon na kwiaty. Więc pierwszym krokiem będzie oczywiście zdjęcie wszystkich ozdób z dłoni, ponieważ będą przeszkadzać.
Na pewno musimy również zrobić sobie miejsce do pracy, tak jak już zauważyliście, na pewno e, część rzeczy z naszego stolika zniknęła. Po rozpakowaniu gliny trzeba uważać, żeby ona zbyt długo nie leżała otwarta, e, z tego względu, że ona zacznie nam wysychać. Oczywiście delikatnie możemy tą glinę zmoczyć wodą, ten proces na pewno będzie powolniejszy. Wyciągamy odpowiedni plaster gliny. Musimy na pewno glinę dobrze wyrobić, tak żeby tutaj ona była ładnie plastyczna.
Robimy teraz podstawę naszego wulkanu.
Jeden. Właśnie po to nam tutaj ten słoiczek, żebyśmy wiedzieli, ile musi być miejsca w środku.
Dobra. Zrobimy pierwszy, mamy, daj, rozwakuję drugą rzecz, a ty już na środek wstaw nasz słoik.
Dobra, proszę.
Słuchajcie, dlaczego wstawiamy słoik? Delikatnie go wstawiamy, nie za mocno ściskamy, z tego względu, żeby po prostu można było wlać na przykład do środka wodę. No i delikatnie robiąc takie oto sobie paski, zaczynamy tą glinę na oklejać nasz tutaj słoik. W taki sposób, Amelka. Zacznij to oklejać.
Dobrze. Tutaj to też zagiąć?
To za chwileczkę zagniemy, ale najpierw zróbmy taki sposób dookoła.
Dobrze.
E, oczywiście e, musimy tutaj wszystko ładnie ze sobą sklejać. E, o tym na pewno nie zapominamy. Do tego możemy wziąć nieco wody w taki sposób, żeby potem tą glinę ładnie ze sobą połączyć.
Dla zachęty, jeżeli chcie, zrobicie taki ten, taki wazonik albo po prostu wulkan, będziecie mogli wykorzystać go do naszego poprzedniego eksperymentu, w którym właśnie robiliśmy eksplozję wulkanu.
Zwróćcie uwagę, tak jak tutaj widać, troszeczkę ta glina jest zagięta na nasz słoik. To też warto w taki sposób zrobić. Musimy tą ładnie glinę jeszcze teraz zacząć już obrabiać. Zobaczcie, moczymy delikatnie, nie może być glina zbyt mokra, z tego względu, że zacznie się nam tutaj rozpuszczać. Jeżeli będziemy robić, to róbmy to w taki oto sposób. I łączymy tą glinę, tak żeby ładnie nam powstawał kształt wulkanu.
I żeby nam się nie roz-, żeby nam się nie rozwaliła.
Musimy ją ładnie zatrzeć. Teraz możemy sobie tutaj tą naszą podstawę również zacząć powolutku zawijać. Oczywiście przy robieniu takich rzeczy nie bójmy się pobrudzić absolutnie rąk.
Pamiętajcie, że wulkan nie musi być perfekcyjny, bo wulkany takie nawet na żywo nie są.
Następnie przy użyciu różnych narzędzi możemy nadać mu kształt.
Nadać mu kształt i różne wypukłości.
Cały czas do modelowania wykorzystujemy tutaj oczywiście naszą wodę. Tak, żeby wszystkie tutaj ładnie te elementy wygładzić.
Wystarczy dodać takie tutaj na-, naturalne um, niedoskonałości i tyle.
I potem wygładzamy te miejsca delikatnie wodą.
Swoją drogą, gdyby nam pani od plastyki powiedziała, że no kurczę, można do tego użyć wody, żeby to szybciej nie wysy- tak szybko nie wysychało, to byłoby to dużo łatwiejsze. Teraz została nam ostatnia strona. Pamiętajcie, aby dekorować to szybko, ponieważ może wam wysychać w międzyczasie. Zaraz nam tutaj ten, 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 tym tutaj, tą końcówką jakby dodaję takie jakby kropki.
Ale równie dobrze do tego możemy wykorzystać zwykłą wykałaczkę. W taki sam sposób możemy tutaj za pomocą wykałaczki zrobić takie ślady.
I w taki sam sposób, jakbyście to robili tymi narzędziami, robicie wykałaczką.
No i przygotowany nasz wulkan w taki sposób odstawiamy na przynajmniej dwadzieścia cztery godziny, tak żeby on nam ładnie wysechł. Oczywiście nie odstawiajmy go na miejsce, gdzie jest dosyć ciepło. Postawmy go w temperaturze pokojowej, nie ustawiajmy go absolutnie na kaloryferze, z tego względu, że on nam popęka. Niech w temperaturze pokojowej powolutku nam zastyga. Teraz wykonamy Taką oto miseczkę, bądź taką. Wykorzystamy do tego liście. Jak przygotować taki liść, który znajdziemy w lesie? Zobaczcie, przygotowany mam tutaj liść, który przed chwileczką przyniosłem, żeby ładnie go można było odcisnąć w naszej glinie. Potrzebujemy do tego papier. Tylko ten papier potrzebny, który będziemy wykorzystywać, jest to papier do pieczenia. No i zamykamy ten liść w tym papierze. Następnie za pomocą rozgrzanego żelazka, tutaj uwaga najmłodsi, poproście o pomoc na pewno rodziców, przygotowujemy taki oto liść, tak żeby nam się łatwo go można było wprasować w naszą glinę. Zobaczcie, wyprasowany taki liść robi się nam zupełnie płaski. Dużo łatwiej go będzie wkomponować w naszą glinę. Oczywiście dużo łatwiej, i jeżeli mamy,
Jest użyć takiego liścia sztucznego, tylko pamiętajcie, aby go nie wyprasowywać, bo plastik się stopi.
to co? Zaczynamy. Zaczynamy oczywiście od przygotowania gliny. Następnie za pomocą wałka robimy tutaj plackę.
Placka.
Dobra, mamy przygotowaną naszą glinę.
Czy będzie...
Te odłożymy, żeby nam one nie przeszkadzały. No i teraz przymierzamy, czy nasz liść się zmieści. Mój jeszcze na pewno nie. Pamiętajcie, ja muszę tutaj dorobić, to już Amelka możesz
Mój już się mieści. Przyklejać.
przyklejać. Delikatnie go połóż. Ten kształt, żeby miał tą stroną, ja muszę jeszcze raz dodać gliny,
Stroną z tymi takimi wypustkami.
tak żeby ładnie się nam on odcisnął. Następnie teraz weź wałek,
Bierzemy wałek i zacznę tak delikatnie, delikatnie, nie tak ciężko jak ten, żeby ładnie się przykleił.
tak żeby się nam liść nam nie przesunął. Trochę mocniej możesz, mocniej go możesz sobie tam wkomponować.
Tak wygląda liść, który już został wkomponowany.
I teraz ja też go muszę tutaj oczywiście wprasować. Robimy to delikatnie. Z takimi żywymi listeczkami jest na pewno dużo, dużo trudniej, dlatego musimy to zrobić bardzo ostrożnie.
Jeżeli mamy wpasowany nasz liść, to teraz delikatnie spróbujmy ten liść wyciągnąć z naszego tutaj, z naszej gliny. No i już widać wyraźnie, że nam ten wzór ładny się odbił.
Mój już się odbił wzór.
I teraz musimy wyciąć. Jeżeli chcemy otrzymać właśnie taki kształt miseczki, to za pomocą nożyka wycinamy po tym śladzie, który nam powstał, właśnie ten liść. Amelka, ty możesz zrobić tego typu miseczkę, czyli robimy takie dookoła tutaj cięcie. Oczywiście można sobie tą pracę ułatwić, jeżeli weźmiemy jakieś naczynie o takim kształcie, będzie nam dużo, dużo łatwiej. To co, zaczynamy. Możemy sobie delikatnie, jeżeli Amelka Ci ciężko się tnie glina, zmoczyć sobie nasz tutaj nóż i zaczynamy wycinać naszą glinę. Postarajmy się tutaj w miarę precyzyjnie wycinać naszą glinę, aby właśnie ten kształt tego liścia został ładnie zachowany. Następnie, żeby ładnie tutaj nasz liść wyglądał, wykorzystamy znowu do tego nasz papier. Teraz, o super, wybieramy kształt naszego liścia, bo musimy go w jakiś sposób wymodelować. Ciężko byłoby nam wymodelować ten liść za pomocą tutaj podkładania jakichś rzeczy, dlatego do tego dobrze nadadzą się różnego rodzaju miseczki, czy taka, czy też plastikowa. Teraz możemy sobie nasze dzieło, poczekaj Amelka, położyć na papierze. No i teraz, mając przygotowane nasze dzieła, jeszcze ja sobie przerzucę również mój liść, który zrobiłem na kartkę. Z tej kartki dosyć fajnie potem te nasze rzeczy odejdą. Oczywiście jak ładnie wyschną.
Brzegi znowu możemy oczywiście wyrównać za pomocą tutaj wody. Delikatnie możemy wyrównać. Jeżeli byśmy tego nie zrobili, też nie ma żadnej tragedii. Wystarczy potem wziąć delikatny papier ścierny, e, i za pomocą papieru również te brzegi delikatnie można będzie wyrównać. Tak przygotowane nasze liście, ta jest może nieco większa Amelka, wkładamy do miseczki. Delikatnie łapiemy za papier i wsadzamy delikatnie i zobaczcie, że tutaj nam się ten kształt oczywiście bardzo ładnie pojawi. W taki sposób przygotowane miseczki odkładamy do suszenia. Pamiętajcie, suszymy powoli, suszymy w temperaturze pokojowej. Po dwudziestu czterech godzinach one będą bardzo sztywne. Zobaczcie, tak jak ta. No i te tego typu przygotowane miseczki nadają się do pomalowania. I tutaj już taka gotowa miseczka pomalowana z liściem dębu.